Dzień dobry, z tej strony Iwona Eriksson i dzisiaj pokażę Wam, jak w robótce robić takie skrzyżowania. Niekoniecznie to muszą być warkocze, ale powiedzmy skrzyżowania, które składają się z lewych i prawych oczek. Dlatego, że najczęściej normalny warkocz to są tylko prawe oczka, przeplatamy prawe oczka, ale czasami możemy spotkać w robótce tego typu oznaczenia, gdzie mamy i prawe oczka, i lewe oczka. I po prostu czasami problemy sprawiają te oczka, które są przeplatane, jak je przerabiamy. Tutaj jest, tutaj jest oczywiste, że po prostu, no dobrze, tutaj wygląda to jak oczko prawe, ale czasami nie wiemy, jak przerabiać te oczka w środku, albo to oczko, które jest pod spodem i wychodzi jako tutaj pierwsze oczko z prawej strony. Dlatego chciałabym Wam tutaj pokazać. Ja tutaj sobie przygotowałam już taką próbkę. Tutaj widzicie moje pierwsze skrzyżowanie. Tutaj jest jedno, tutaj jest drugie i tutaj jest jeszcze jedno. I ja pokażę Wam, jak to robić. Na przykład te dwa widzicie, składają się z czterech oczek, krzyżowanych czterech oczek. Raz, dwa, trzy, cztery. To też raz, dwa, trzy, cztery. A tutaj mamy trzy oczka. To niekoniecznie ma znaczenie. Czasami może, mogą być to nawet dwa oczka, czasami może być to więcej oczek, czasami może być sześć oczek, z których dwa są prawe, trzy są lewe i potem znowu jest jedno prawe, albo dwa, dwa i dwa. To może być różnie. To jest po prostu tylko przykład. I ja teraz pokażę Wam tutaj. Najpierw dojedziemy do samego momentu krzyżowania. Tutaj mamy to pierwsze krzyżowanie i ono się składa z trzech oczek. I tu mamy pierwsze oczko prawe, po prostu w kolumnach. Pierwsze oczko prawe, pierwsze lewe, drugie lewe i potem trzecie prawe, prawe, lewe, prawe. Tutaj wygląda na to, że tu przerabiamy oczko prawe, dlatego poprzednie oczko tutaj też, tak jak tutaj było prawym, więc to oczko będzie prawe i tutaj jedziemy i to oczko będzie prawe. Teraz tutaj mam zaznaczoną taką kropkę, która by wskazywała na to, że oczko będzie lewe. Tutaj nie ma żadnej kropki zaznaczonej.
I właściwie to powinno być tak w każdym tym momencie skrzyżowania. Powinno być tak, że tutaj, że tutaj nie ma żadnej kropki, że tutaj będzie oczko prawe. Ale zobaczcie, jak to się robi. Jeśli tutaj weźmiemy pierwsze oczko i przełożymy je dalej, ja tutaj zrobię to skrzyżowanie bez drutu pomocniczego po prostu. Bez drutu pomocniczego. Dlatego, że to jest tylko jedno oczko i tutaj są dwa oczka i to dość sprawnie pójdzie. Następne oczko mamy lewym oczkiem, ale ponieważ to oczko znajdzie się po tej stronie oczek, ono przechodzi na lewą stronę tych oczek w ten sposób, to to pierwsze oczko będzie oczkiem prawym. I mimo, że tutaj jest oczko lewe, to my musimy przerobić je jako prawe. Następne oczko przerabiamy jako lewe, bo następne oczko będzie lewym, mimo że to oczko było wcześniej oczkiem prawym. I teraz dopiero przerobimy to pierwsze oczko. Ja zrobię tak, ściągnę sobie, przekładam te dwa oczka, które mają być pierwsze z prawej strony. I tutaj następuje to skręcenie. Przełożę tylko następne oczko, przerobię, żeby to lepiej było widać. Widzicie, tutaj następuje to skręcenie prawego oczka. Tutaj mamy prawe, lewe, prawe. I teraz zobaczymy sobie następne oczko, które, to znaczy następne skrzyżowanie, które składa się z czterech oczek, ale tutaj weźmiemy sobie już drut pomocniczy, żeby po prostu było nam łatwiej. I zrobimy sobie tak, tu mamy jedno oczko z prawej strony, które będzie przebiegało sobie przez wszystkie trzy oczka w lewym kierunku. Więc zdejmiemy sobie to oczko i ponieważ ono będzie z wierzchu, to zostawimy sobie z przodu robótki i następnie przerobimy sobie trzy kolejne oczka. I tutaj mamy, że najpierw musi być prawe oczko, dwa lewe i prawe, czyli mimo że tu jest lewe oczko, przerabiamy na prawo. Następne oczka mamy dwa lewe. To jedno było lewe, to drugie było prawe, bo to było to ostatnie oczko. I teraz dopiero przekręcamy to pierwsze oczko, przełożymy sobie z tego drutu pomocniczego na normalny, na lewy drut i teraz je przerobimy. O.
I tutaj mamy przełożenie. I tutaj mamy prawe, lewe, lewe, prawe oczko. Zrobimy sobie następne skrzyżowanie. Ja już tutaj nie robię według tego wzoru, jak jest, żeby robić w poszczególnych rzędach, tylko ja po prostu robię to skrzyżowanie w, w tym samym rzędzie, żeby tylko pokazać Wam, jak to robić. I teraz mamy znowu to samo, więc znowu sobie zdejmuję to pierwsze oczko, które będzie przeciągnięte tak, żeby się stało oczkiem tutaj ostatnim, oczkiem czwartym. I przerabiam kolejne oczka. I pierwsze oczko musi być oczkiem prawym, że, więc mimo, że to było oczko lewe, przerabiam je jako prawe. Następnie mamy dwa lewe, więc ja nawet to, to oczko, które było prawym, przerabiam jako lewe. I tutaj mamy to pierwsze oczko, które przekładamy sobie i przerabiamy na prawo. I się robi skrzyżowanie. Tu dokończę rząd. Tak. I zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj widać już te skrzyżowania ładne. Się robi coś w rodzaju takiego warkoczyka, tylko ten po prostu warkoczyk ma lewe oczka w środku. Robią się takie krzyżowania. To ten pierwszy ma tylko jedno lewe oczko, czyli jest po prostu drobniejszy. I ja szybciutko przerobię teraz na lewej stronie i potem przerobię też dwa rzędy tutaj, żeby, żeby móc zrobić ten następny warkocz, żeby Wam pokazać. To po prostu szybciutko pójdzie. Ja przerobię i dojedziemy do rzędu, w którym będziemy robić następne skrzyżowania, a w tej chwili na lewej stronie ja po prostu przerabiam tak, jak oczka schodzą z drutu, prawe nad prawymi, lewe nad lewymi. Jeśli robicie ten ścieg w okrążeniach, to też przerabiacie prawe nad prawymi, lewe nad lewymi, dokładnie tak, jak jest wyrysowane tutaj w tym diagramie. Więc widzimy się po prostu w tym rzędzie, w którym będziemy sobie znowu krzyżować.
Tu jesteśmy ponownie w tym rzędzie, gdzie będziemy robić te przekręty, te skręty. Ja sobie zrobię tutaj tylko tą obwódkę z prawych oczek, żeby po prostu ta próbka mi się nie zwijała, tak? Prawe oczka nie, nie zwijają kantów w robótce. I tu mamy sobie te trzy oczka. I ponownie weźmiemy sobie, nie, weźmiemy sobie znowu, zrobimy bez, bez drutu pomocniczego dla tych osób, które chcą spróbować. Ściągam sobie to pierwsze oczko, które będzie przeciągane w lewym kierunku potem. Potem robię prawe, potem lewe, dlatego że w kolumny, w kolejnych rzędach będzie najpierw prawe, potem lewe. I to oczko teraz muszę przerobić, to, które ja sobie ściągnęłam bez przerabiania, muszę je przerobić, ale najpierw muszę je skrzyżować. Więc ja sobie robię tak, przytrzymuję palcami te dwa spuszczone oczka, zakładam je znowu na prawy drut i proszę bardzo, to oczko będzie automatycznie skrzyżowane i wtedy je przerabiam. I tutaj mamy prawe, lewe, prawe, prawe, lewe, prawe, tak jak jest w diagramie. Robimy za chwilę następny. I tutaj mamy cztery oczka. Znowu to pierwsze będziemy krzyżować, tak żeby to pierwsze stało się ostatnim w tej czwórce. I tu sobie pomożemy drutem warkoczowym. Zdejmujemy to oczko, zostawiamy sobie z przodu robótki. I tu mamy potem w tej czwórce. Najpierw mamy prawe, potem lewe, lewe, prawe. Czyli tak samo musimy zrobić. Mimo że tu było lewe, robimy jako prawe. Potem robimy dwa lewe i potem krzyżujemy i robimy sobie oczko prawe. Proszę bardzo, ładnie mamy skrzyżowane. I potem mamy jeszcze jedno oczko, to znaczy oczka, cztery oczka, jeszcze jedno krzyżowanie, które robimy dokładnie tak samo. Może w tym przypadku zrobimy sobie inaczej. To już nie będzie wyglądać ładnie w samym warkoczu, ale powiedzmy, ja pokażę Wam, jak przełożyć to oczko, żeby skręcić w tą stronę, czy po prostu tak, żeby się układało to skrzyżowanie w drugą stronę. To wtedy robimy tak. Ściągamy sobie tak, trzy oczka Zostawiamy z tyłu robótki, dlatego że to ostatnie oczko będzie szło w drugą stronę, to ostatnie stanie się pierwszym, więc przerabiamy sobie jako pierwsze i mamy tutaj oczko prawe. Potem z tego drutu pomocniczego możemy sobie przełożyć na normalny drut, dlatego żeby po prostu było łatwiej. I mamy jedno prawe, dwa lewe i jedno prawe. Czyli mamy dwa lewe i jedno prawe. I tu widzimy, że ono było lewym oczkiem, ale my przerabiamy sobie na prawe. I do końca rzędu. Albo do końca okrążenia, jeśli robicie na okrągło. Także tak to wygląda. Widzicie? To układa nam się już w drugą stronę i po prostu to daje inny warkocz. Ja po prostu chciałam Wam pokazać, jak zrobić u, przy układaniu się w inną stronę. To tak wygląda. Tu mamy te kolejne skrzyżowania. To są właśnie te. I mimo że tutaj mamy kropkę, bo to oczko było oczkiem lewym i może projektantka chciała zaznaczyć, że oj, to oczko było, to oczko było lewe, ale właściwie powinno być tutaj prawe, dlatego że ono będzie w następnych rzędach oczkiem prawym. Jeśli gdzieś się pomylicie, to to nie robi takiej strasznej różnicy, dlatego że przy tych skrzyżowaniach tak dokładnie nie widać tych oczek, więc jeśli tutaj gdzieś w środku przerobicie prawe, to nie szkodzi. To tak mocno nie widać, nie musicie pruć. Najważniejsze, żeby te zewnętrzne oczka były prawe. To jest najważniejsze, żeby pierwsze i ostatnie było oczkami prawymi, dlatego że to jest właśnie tego typu warkocz. A jeśli się pomylicie tam w środku i zobacz, zrobicie prawe, mimo że powinny być lewe, to nie szkodzi. W następnym rzędzie przerobicie sobie jako oczka lewe, to tak mocno aż pod tym oczkiem, które było krzyżowane, nie widać. To by było na tyle na temat krzyżowań. Potestujcie sobie. To niekoniecznie musi być jakiś taki wzór a la warkoczowy. Czasami są tylko gdzieś jakieś krzyżowania. Na przykład w moich skarpetach Game of Spring są takie krzyżowania, a takie warkoczyki są w moich skarpetach Askan. Dużo krzyżowań jest także w czapce Hudli. Można zobaczyć także taka zielona czapka w moim sklepie iwona eriksson design kropka e u. Dziękuję bardzo i życzę miłej nauki.